Adam Bysiek, witam Państwa. Dzień dobry, czas na rozmowę dnia. Szanowni Państwo, podczas gdy opozycja mówi, że jest zjednoczona, kłóci się, bo jak Ania Lewczak sama mówiła, jest artykuł w Gazecie Wyborczej, z którego wynika wprost, że rozmowy na temat wspólnej listy są przerwane, podczas gdy w Polsce jest Władimir Zełenski. W tym samym czasie pan Ziobro dalej działa. Działa w ten sposób, no właśnie, do dziś będziemy pytali specjalistów w tej dziedzinie, czy aby nie tak, by uniknąć na przykład odpowiedzialności karnej za swoje czyny, których dopuszczał się na przestrzeni minionych 8 lat rządów, tak zwanej już dzisiaj wiemy iluzorycznie Zjednoczonej Prawicy. O tym dziś w rozmowie dnia Adam Bysiek, zapraszam. A Państwa i moim gościem jest dziś sędzia Dariusz Mazur, Stowarzyszenie Sędziów Themis. Panie sędzio, dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Witam, panie sędzio. A więc otworzę pytanie. Zespół Perfekt śpiewał kiedyś „Pokonałem się sam”. Czy te słowa można by odnieść dzisiaj do Zbigniewa Ziobro, który, no co dla mnie szokujące, chce sam siebie...
Dzień dobry, bardzo miło.
Tak, dzień dobry. Chce sam siebie przekazać swoje wszystkie uprawnienia prokuratora generalnego po to, by, i tu pytanie do pana, uniknąć ewentualnej odpowiedzialności karnej za czyny, których dokonał na przestrzeni minionych 8 lat?
No, na pewno jest to rzeczywiście sytuacja zaskakująca, ponieważ przez całe 8 lat swoich rządów pan Zbigniew Ziobro robił wszystko, co tylko mógł, żeby zwiększyć zakres swojej władzy. To było nie tylko kwestia połączenia stanowisk prokuratora generalnego, ministra sprawiedliwości. A pamiętajmy, że cały czas pan Zbigniew Ziobro jest również posłem na Sejm, więc jako poseł na Sejm wraz z innymi posłami z jego niewielkiej partii ma na przykład inicjatywę legislacyjną. Te zmiany były wprowadzone w warunkach bezpośredniego naruszenia konstytucji, bo chcę przypomnieć, że artykuł 103 ust. 2 polskiej konstytucji zabrania łączenia funkcji prokuratora i posła na Sejm. Tymczasem pan Zbigniew Ziobro jest nie tylko posłem na Sejm, ale i prokuratorem o najszerszych w Polsce uprawnieniach. Tak więc to były niekonstytucyjne zmiany, które zmierzały do tego, żeby połączyć jak najwięcej władzy w jednym ręku, w ręku jednego człowieka, takiej władzy śledczej. I teraz mamy sytuację, że ta jest przez niego oddawana. Rzeczywiście jest to zaskakujące.
Cały czas Państwa i naszym gościem jest dziś pan sędzia Dariusz Mazur. Mamy lekkie opóźnienie w naszej transmisji sygnału, ale już nad tym pracujemy. A więc lada chwila na pewno pan sędzia do nas dołączy, tym razem przez połączenie telefoniczne. No dzisiaj niestety pewnie z racji takiej aury, jaką dziś mamy na zewnątrz, pewne Nasze satelity nie do końca działają tak, jak powinny, ale spokojnie, za kilka chwil wiosna, a do tematu zaraz wracamy. Ja tylko powiem Państwu kilka słów na temat tego, o co dokładnie w tej całej ustawie chodzi. No chodzi o to, czego my na pewno byśmy się nigdy spodziewać nie mogli. Oczywiście pan profesor Zbigniew Ziobro był znany z tego, że na konferencjach prasowych wszelkich możliwych bardzo często i głośno mówił o swojej władzy, o swojej partii, a także o tym, jak on widzi polską prokuraturę, polskie sądownictwo i jakich ona reform ewentualnie wymaga. No ale tutaj powoli za pasem wybory, a wybory oznaczają jedno, że no właśnie los pana Ziobry, los PiSu, los Solidarnej Polski stoi pod wielkim znakiem zapytania. Co wtedy, gdyby się okazało, że jednak opozycja ma rację i opozycja wygrywa wybory? Dobrze, wówczas opozycja musiałaby spełnić swoje obietnice wyborcze, swoje też postulaty, to co na spotkaniach obiecuje, a więc głównie też zająć się sądownictwem, bo jeżeli przyjmiemy, że dla opozycji priorytetem jest kwestia KPO, czyli miliardów złotych, no to wówczas opozycja musiałaby cofnąć tak zwane reformy Ziobry, po to, by móc wnosić i wnioskować o wypłatę tych środków z kasy funduszu KPO. Jakie to zmiany? No między innymi cofnięcie ustawy o Sądzie Najwyższym, między innymi przywrócenie sędziów do orzekania, między innymi reforma, ale ta prawdziwa, a nie deforma wcześniej działającej, nielegalnie działającej Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego, nie będącej sądem, a także no, cofnięcie zmian, które Zbigniew Ziobro wprowadzał. Co na to pan Zbigniew Ziobro? No on na to mówi wprost. Czas na to, by moje uprawnienia przekazać komuś, kto jest moim zaufanym człowiekiem. O dziwo, nie jest to tym razem Sebastian Kaleta, a jest to pan prokurator krajowy Dariusz Barski. I o to, jaki to prokurator, będziemy dalej pytali pana sędziego. Wiemy, że jest już z nami poprzez połączenie telefoniczne. Panie sędzio, mówiliśmy o przekazaniu tych kompetencji w ramach tak zwanej ucieczki. Kim jest dokładnie pan prokurator Dariusz Barski? To ewidentnie chyba zaufany człowiek pana ministra Ziobro, skoro jest gotowy oddać mu praktycznie 90% swoich kompetencji, a więc de facto władzy i w prokuraturze, i w sądownictwie.
No na pewno jest to prokurator z długim stażem, który jest zapewne zaufanym prokuratorem pana Ziobry, na co wskazuje jego kariera zawodowa. Natomiast ja nie wiem, czy ta moja wypowiedź poprzednia była w całości.
Tak, w całości, panie sędzio. W całości.
Tak, okej. Więc znaczy, ustosunkowując się do tej zmiany zakresu kompetencji, generalnie do tej pory pan prokurator generalny, minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro dał się poznać jako osoba, która jeżeli forsuje jakieś zmiany, czy to w sądownictwie, czy w prokuraturze, to te zmiany mają zawsze dwie cechy. Po pierwsze, maksymalne poszerzenie jego zakresu władzy i kontroli nad prokuraturą i sądownictwem, a po drugie, Jego działania w ramach tego zakresu kompetencji są takimi działaniami, których celem nie jest jakieś usprawnienie działalności prokuratury czy działalności sądownictwa, natomiast jest tym celem zawsze zbicie jakiegoś kapitału politycznego. Bo pan Ziobro na przykład chce się pokazać jako taki szalenie surowy szeryf, sprawiedliwy, no powiedzmy, że sprawiedliwy, ale surowy, na przykład wprowadzając karę bezwzględnego pozbawienia wolności, pomimo że ta kara jest ewidentnie sprzeczna z orzecznictwem Europejskiego Trybunału Praw Człowieka. To wszystko to jest taki karny populizm, populizm karny i penalny.
No ale widzi pan, panie sędzio, Polacy oczekują, znaczy to jest dla mnie dziwne osobiście, patrząc na wykładnię tego prawa i na to, jak europejskie sądy orzekają w sprawach między innymi Polski. Natomiast no widzi pan, Polska jest takim krajem, gdzie chleba i igrzysk ludzie potrzebują, bo gdy populistycznie pan minister Ziobro wychodzi i mówi tak, będziemy karać pełny kryminał. Słyszeliśmy ostatnio na konferencji pana Ziobry, że chwalił się tym i chełpił, że udało się jemu i panu Wosiowi zapełnić w ciągu 3 miesięcy prawie wszystkie poprawczaki dziećmi, które tam mają dać kary no, pozbawienia wolności w takiej właśnie formie. No to dochodzimy do przekonania, że ludzie oczekują takich deklaracji. Z czego to wynika? Z braku prawnej wiedzy, z braku rozumienia rzeczywistości, czy może z tego, że pan Ziobro zrobił swoje badania, wyszło mu jasno, tak Zbyszek mówi i taką nomenklaturą się posługuje.
Znaczy ja nawiązuję do tego populizmu w działaniach pana ministra Ziobry i do tej politycznej motywacji jego działań związanych z wymiarem sprawiedliwości i prokuraturą w tym celu, że uważam, że również ta zmiana, o której w tej chwili mówimy, czyli to przeniesienie zakresu kompetencji, że ona najprawdopodobniej nie jest tak naprawdę motywowana merytorycznie, tak jak twierdzi pan Ziobro, że to chodzi o to, żeby coś tam usprawnić, no bo to by nie miało sensu. Najpierw w swoje ręce brać, co się da, każdą władzę, maksymalnie poszerzyć zakres władzy, a potem powierzyć to komuś innemu, tylko uważam, że za tym musi stać jakiś cel polityczny. Natomiast czy to jest polityka, która na dłuższą metę popłaca panu Ziobrze? No pewnie tak wynika z jakichś badań, że jakaś tam jest część elektoratu, która rzeczywiście uważa, że jak ceni sobie postać surowego, takiego samotnego szeryfa na szczycie. Ja nie sądzę, żeby to była większość społeczeństwa, ale być może jest to ta część społeczeństwa, w którą pan Ziobro mierzy jako polityk, którą ocenia jako swój elektorat. To chodzi zapewne o jakieś tam w tych wszystkich działaniach centralizacyjnych, chodzi zapewne o poszerzenie jakiejś swojej bazy wyborczej. Natomiast to scedowanie zakresu kompetencji na inną osobę, no Być może jest związane z jakimś tam ryzykiem wiążącym się z przyszłymi wyborami, które się zbliżają.
Panie sędzio, pan Ziobro mówi tak, że to nie chodzi o żadne gwałtowne i radykalne zmiany. Chodzi tu, cytat z pana Ziobro, o doprecyzowanie przepisów. Jak pan interpretuje tego typu zbitek dwóch wyrazów?
Nie, nie, nie. To nie jest doprecyzowanie przepisów, tylko to jest gwałtowna i jednak radykalna zmiana, no bo jeżeli całe uprawnienia śledcze się ceduje na inną osobę, to nie jest żadne doprecyzowanie przepisów. Nie.
Czy takie, panie sędzio, kierowanie prokuraturą z tylnego rzędu, no bo jednak przekazanie tych kompetencji wiąże się z tym, że i tak no, tą funkcję nadzorczą będzie sprawował pan minister Ziobro, no, który de facto będzie kimś, kto oddaje komuś swoje przywileje i kompetencje, no i oczekuje, jak rozumiem, od tego, kto je otrzymuje, by ten w ramach wdzięczności dzielił się z nim pewnymi informacjami. I tu pytanie do pana, czy taki zabieg jest na dłuższą metę bezpieczny z punktu widzenia prokuratury i sądownictwa? Czy to nam pomoże, czy może pomoże tylko politykom, a ludziom zaszkodzi?
Znaczy obawiam się, że ten zabieg nie zmieni tej sytuacji, z którą mamy obecnie do czynienia, która polega na tym, że prokuratura jest sterowana politycznie, co jest oczywiście sytuacją fatalną z punktu widzenia sposobu funkcjonowania państwa, no bo są osoby, które po prostu są nietykalne. I boję się, że tutaj pod tym względem akurat kompletnie nic się nie zmieni, że nadal pan Ziobro będzie z tylnego siedzenia w 100% kierował prokuraturą na zasadzie ręcznego sterowania. No sądzę tak dlatego, bo wszystkie jego dotychczasowe działania w tą stronę zmierzały.
Sędzia Dariusz Mazur, Stowarzyszenie Sędziów Themis. Panie sędzio, pięknie panu dziękuję za poświęcony czas i przepraszamy za małe niedociągnięcie techniczne, ale dzisiaj no, w Warszawie pogoda taka, a nie inna, że te nasze satelity po prostu się przypruszyły śniegiem i nie do końca chcą działać. Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję również bardzo.
Dziękuję pięknie. Tyle na dzisiaj, jak chodzi o rozmowę dnia. Bardzo państwu też dziękuję, kłaniam się nisko. Dodam, że szczegóły tych zmian w prokuraturze pojawią się też dzisiaj na naszych fanpage'ach w ramach tej rozmowy dnia. Ja też odsyłam na fanpage @bysiekadam.pl. Tam szczegółowo opiszemy państwu dzisiaj, co dzieje się w związku z tymi zmianami. Dziękuję za dzisiaj. Dobrego i jak najmniej śnieżnego popołudnia. Tu u nas w Warszawie minus 5 stopni i sypie, nawet też leje, a więc prosimy na siebie uważać. Miejmy nadzieję, że te święta będą bardziej słoneczne niż dzisiejszy dzień po wizycie Władimira Zełenskiego w Warszawie. Miłego wieczoru, do popołudnia. Do zobaczenia. Widzimy się jutro po godzinie 12, oczywiście tylko na antenie News24 i proszę nie zapominać, proszę udostępniać i klikać. Lubię to. Ja Państwa też lubię, dlatego jutro się widzimy. Do zobaczenia.